Liceum albo w pierwszej liceum.
Coś znam, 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 czekaj.
Myśmy podkradali mojej mamie.
Jeszcze raz.
Ja adwokat podkradałem jako dziecko, ja uwielbiałem na początku.
Znam was.
Do dziś lubię cukierki z adwokatem.
Czekaj, to jest mój chyba w sumie.
Ale już wypiłaś, nie?
No tak.
No nie to samo.
Ale naprawdę, ej,
Gdzie jest twoja komórka?
Nie
słuchajcie,
Aha.
płaczewka,
Bo tu miejsca brak na twe
jak miałem
babskie
babskie łzy.
14 lat.
łzy.
Ja pierwszy raz
Po ulicach miłość hula.
Miłość hula wiatr wśród rozbitych szyb.
coś się ten, jakąś kropelkę się ten.
Patrz, poeci smutny prawdy sens roztrwonili w grach,
A czemu twojego
w półlitrówkach pustych S-O-S
Aha, bo narodziny.
wysyłają w świat. Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw.
Was już wiem. Załatwię wszystkich innych spraw.
Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie.
Gdzie czekają mnie?
Tam przyjaciół kilku mam od lat.
Tam przyjaciół kilku mam od lat.